W kolejnym odcinku na moim kanale, więc dzisiaj chcę wam pokazać, co dostałam na 2019 prezenty. Wiem, że już 2020, ale co tam? Nie miałam czasu, pół rzeczy było w Warszawie, pół rzeczy było w Krakowie, więc nie miałam kiedy tego nagrać. A teraz jest idealny czas, bo mam wszystko, co mam. I pół rzeczy ja kupiłam, pół rzeczy dostałam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc może zacznę od tych, które dostałam. Więc pierwsza rzecz, którą ja dostałam, to jest coś, co bardzo chciałam od dawna. Alyssa Edwards Anastasia Beverly Hills Palette. Więc ja już akurat użyłam tą paletę na nowy rok, bo hello. Trzeba używać. Jest to Headliner, Inspire, Unicorn Trouble, Brick Road, Texas Made, Dream It Be It, Back Rolls, The Supreme, House of Edwards, Drop Dead Gorgeous, Beyond Belief Dance Company, Beyond Belief i później Beast. Wszystkie to jest związane z Alyssa Edwards, więc jeśli nie znasz, who are you? Bo ma tą paletę w Sephorze, więc ludzie, pójdźcie sobie kupić ją. Piękne, użyłam kolory, bawiłam się wczoraj cały dzień, więc tak. Następna rzecz, którą dostałam, to są te skarpetki Harry Potter. Nie wyglądają, jakby były Harry Potter, ale haha, na stopach są. <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłam. Master has given Dobby a sock. I tutaj jest Dobby is free. Więc tak, one są bardzo urocze, podobają mi się te paseczki tutaj. Więc tak, następna rzecz, którą dostałam, to jest ta kurtka. Już ją nosiłam, jest super fajna, super wygodna, ale mnie najbardziej irytuje tutaj, ale chyba wszystkich irytuje, kiedy się ją nosi. Dobra. Następna rzecz. Czekaj, czy ja coś... O! Dostałam tutaj taki eyeliner, zestaw do robienia eyeliner, jest tam wszystko, nie będę wyciągała, ale tak wszystko, to kredka, szczotka i ten żel, cokolwiek to jest. Następna rzecz, chyba, nie, wszystko już, dobra, teraz przejdziemy do rzeczy, które ja kupiłam. Oj, zapomniałam. Dostałam ciastko takie fajne, zjem go później. Więc następne rzeczy to są, co ja kupiłam, więc pierwsza rzecz, co ja kupiłam, jak dostałam hajs, to kupiłam sobie te rzęsy urocze. Nosiłam je wczoraj, przechodzę z klejem oczywiście, nosiłam je wczoraj, żeby zobaczyć, czy dobrze się w nich czuję. Czuję się świetnie, wyglądam świetnie. Więc planuję je nosić na DragCon. Jeśli nie słyszeliście, co to jest DragCon, gadałam wiele razy na tym. I ja idę na UK DragCon, więc jeśli będziecie tam, hej, <laughs> spotkajmy się. <laughs> Nie żartuję, dobra.
Więc następna rzecz, którą kupiłam, to jest ta super urocza bluzka. Ona, nie widać na kamerze, ale ona ma paski jeszcze takie fajne. Paski. Dobra, paski, zostawmy paski. Ja nie mogę, nie umiem się wysłowić dzisiaj. Następna rzecz, którą kupiłam, to jest ten fantastyczny pasek. I mean, czuję się jak w tym Taylor Swift Look What You Made Me Do wideo. Więc tak, następna rzecz, którą kupiłam, to jest ta plecak. Jest super uroczy, jest super miękki, mogłabym się dosłownie do niego przytulać. I chyba będę nosiła go do szkoły, nie wiem czemu, ale będę nosiła je, kiedy będę miała mało lekcji. Więc tak. I zabiorę na Drag Con. <laughs> Więc następna rzecz, którą ja kupiłam, to jest ta tęczowa torebka, takie bardzo pride. Możecie ją kupić w Tigerze. To jest niezasponsorowane, ale jeśli chcecie mnie zasponsorować, proszę bardzo, proszę. I będzie chyba noszona na Drag Con, więc tak. I następna rzecz to akurat dzisiaj przyszła, ale ja już zamówiłam to wieki temu, ale poznałam tak, hej, może pokażę, więc to jest moja podstawka na peruki. Więc tak. To było tyle. Jeszcze dostałam czekoladę i poduszkę, ale czekoladę po prostu zostawiłam gdziekolwiek, bo ja nie chcę czekolady. I poduszkę dostałam taką, taka do pomocy kręgosłupa czy coś w tym stylu. I ja po prostu oddałam swojej mamie, bo ja nie chcę. Ale tak, to jest tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zasubskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!